Hi, Mom.
Cześć, mamo.
That you?
To ty?
Yeah.
Tak.
I just need a place to sleep for a couple of days.
Chciałbym zatrzymać się na kilka nocy.
Your bedroom is always
Twoja sypialnia zawsze na ciebie czeka.
your father's home.
Tata jest w domu.
Thanks, Mom.
Dzięki, mamo.
Hey, Dad.
Cześć, tato.
You got a job?
Masz pracę?
No.
Nie.
A man wants work can find work.
Jak człowiek chce, to zawsze znajdzie pracę.
Suppose you're right.
Może i tak.
Can't hardly believe you're my son.
Ty jesteś moim synem?
You don't have any ambition.
Nie masz żadnych ambicji, żadnej energii.
You don't have any get up and go. How the hell are you going to make it in this world?
Jak sobie poradzisz w życiu?
You still think you're a writer?
Wciąż masz się za pisarza?
I'm still writing.
Wciąż piszę.
You stay here, charge your room and board plus laundry.
Policzę ci za pokój, wyżywienie i pranie.
You get a job.
Gdy znajdziesz pracę, spłacisz nam swoje należności.
Show us, we'll take out of your wages till you're paid up. You're drunk.
Jesteś pijany.
Yes.
Tak.
Where do you get the money to drink? You don't have any money.
Skąd bierzesz pieniądze na picie?
I'll get a job. How?
Znajdę pracę. Jak?
You know, you act as if I murdered someone.
Traktujesz mnie jak mordercę.
It's just as bad.
Zasłużyłeś.
Are you finished?
Skończyłeś?
Thanks for the food.
Dziękuję za obiad, mamo.
You're not hungry?
Nie jesteś głodny? Nie, dziękuję.
Thank you.
Hey, Robert, what do you say you and I go out, have a few cocktails?
Robert, może byśmy wyskoczyli gdzieś i wypili parę koktajli.
You mean I go drinking in the middle of the week without a job?
Picie w środku tygodnia bez pracy?
Well, that's when you need to drink the most.
Wtedy najbardziej chce się pić.
I'm warning you.
Ostrzegam cię.
I also need a piece of ass.
Muszę też poderwać jakąś dupę.
What's he say?
Co on mówi?
I said, I also need a piece of ass.
Mówię, że muszę poderwać jakąś dupę.